Hejka widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym filmie jesteśmy w WordWall. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. I dzisiaj prawda czy fałsz, ćwiczenie ortograficzne. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ten film będzie na niedzielę. Bohater, prawda. Spichlerz. A, fałsz. Nie wiem, o co tu na razie chodzi. Coraz fałsz. Dobrze. Papuga, prawda. Bądź co bądź, prawda. Poprzez, prawda. Bohater. O kurde. <laughs> Co godziny, fałsz. Przemysł, prawda. Corocznie, prawda. Hiperhobla. Cokolwiek by to znaczyło, nie wiem. Sprzęt. Czas minął, aha. Okej. Kończymy. I teraz tak. Damy, a niech będzie. A, krzyżóweczkę. Królik. Królik, widzowie. Gdzie może być królik? Czekajcie. O, kłótnia. Kłótnia. Dobra. Królik. <clears throat> Wiewiórka może. Albo półka. Próchno? Aha, o, góra. A nie. Góry. Co jest, widzowie? Córka może.
Nie, no nie ma już to nic. <laughs> Pióro. P, I, U, pióro. Dobra, jest. Córka. Może no. O, jest córka, dobra. Półka, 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 P, O. G, U, R. Nie. <clears throat> Królik, może królik. O, jest króliczek. Dobra, góra. G, U, R. G, góra, okej, mam górę. A wiewióreczka? W, I. A, jest wiewiórka, okej. Wiewiórka. Podróż. P, O. Albo może próchno. R. Jest próchno. Na podróż. Późno? Jest późno. Czyli jeszcze półka i podróż. P, O, P, O, podróż, okej. Czyli ostatnia widzowie została półka. Tutaj P nie ma, P nie ma. P nie ma. Jest półka. Dobra. Czyli mam wszystkie. 10. 10 na 10.
Tutaj widzę, nie, czekajcie. Ej, nie, to jest. Już znikło? A nie. O. Tutaj widzowie po angielsku. Że czesze włosy, no. Touch. Nie dam no she didn't. Dobrze. Didn't he to get school? Yes, he did. Shower. Shower to chyba prysznic. Więc no, he didn't. <clears throat> Did they dress up? No chyba jest, no bo... Kurde. Pierwszy błąd. Did they play together? No. Bo nie grają, tylko się biją. Test. Yes, he did. Did she go to high dishes? Coś mi się to przypomina, ale chyba tam jest, kurde. Drugi błąd. O! Did the dog eat food? No, nie marchewkę. Tak, tu się kurde pomylę. Kurde. O, przy psie się nawet pomyliłem. Swimming yesterday. No nie. No, we didn't. Did she break the lamp? Yes, she did. Kurde. Trzeci błąd. Did you like his quiz? Yes. No. Nie jest, widzowie, najgorzej jak na mnie. Co lubisz robić, hura? Aha. I tak, oglądać telewizję. To będzie... Tu jest kino. Tutaj. Grać w tenisa.
Tu jest tenis. Grać w piłkę nożną, no tego akurat nie lubię. Biegać lubię. <clears throat> Gdzie to jest? Bieganie. Tu. Czytać książkę nie lubię. Chodzić po górach, no, powiedzmy, że nawet. Jeździć na rowerze uwielbiam. Jeździć na nartach, no, powiedzmy, to chyba tutaj. Grać na gitarze średnią. Śpiewać nie lubię. Spotykać się z kolegami lubię. No to chyba tu. Chodzić do teatru. No. Powiedzmy, czekajcie, to jest chyba tutaj, albo kino. O kurde. Może to? Czytać gazetę? No, nawet lubię. Chodzić do kawiarni nie lubię. <laughs> Nie lubię kawy. Chodzić do restauracji lubię. A nie. Do kawiarni. To tu i do restauracji tu. Pływać lubię. Tańczyć nie lubię. Robić zdjęcia lubię. Chodzić do kina lubię. Słuchać muzyki lubię. Podróżować lubię. I uprawiać sport lubię. Dobrze, źle, dobrze, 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 źle, dobrze. I tylko dwa źle pewnie powinno być tutaj na odwrót. Ale dobra. Jeszcze jedno, widzowie. Teraz zrobimy pisownię wyrazów z U zamkniętym. A niech będzie to proste. Kwiatek, rury, róża, pióro. Aj, kury. Muzyka. Królowa? Dobra. Wiewiórka, okej. <clears throat> Kurde.
Urwis. No tak. Klawiatura. L, A, W. Ura, dobra. Ratunek, okej. Tenis, tenis, tenis uka? Tenis uka. Tenis suka? Ubrudzony. Nasłuchuje. Wzgórze. I jeszcze dwa widzowie. Ogór. Kurde. Trzeci błąd chyba. U wymienia się na... O ja pier... E, O, E, Y, nie, E, Y, O, U, O, E, O, O, A, E, O, I chyba. Szkur. Na to kurde. O, E, O. A, E, O. Upiszemy w środku, gdy wymienia się na E, gdy mamy na to ochotę, zawsze na końcu. Gdy wymienia się na E chyba, gdy mama na to ochotę, nie, zawsze na końcu. No, czasami też w środku. Oh my god, gdy wymienia się na E, szkur. No, tak myślałem. No nic, widzowie. 10 na 16. 10 na 16. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Więc widzimy się w poniedziałek, widzowie, więc hej i hej.